Witam Was bardzo serdecznie w horoskopie na lipiec. To miesiąc nasz wakacyjny, ciepły, kiedy marzymy o tym, żeby gdzieś pojechać, zrelaksować się i po prostu myśleć o niczym i nic nie robić. Czy ten miesiąc właśnie będzie taki dla nas, czy będą ważne inne sprawy? O tym dalej, ale póki co chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście sprawdzali nie tylko horoskop dla swojego położenia Słońca, czyli Waszego głównego jakby znaku zodiaku, ale również żebyście sprawdzili ascendent, czy też położenie Waszych planet osobistych. A wszystko po to, żeby te wiadomości, które się w jakiś sposób Wam ukażą albo dotrą do Was lub też spowodują pewnego rodzaju przemyślenia, były kompletne albo chociaż odrobinę poszerzały wiedzę, dawały Wam informacje na nurtujące Was odpowiedzi. A wszystko dlatego, ponieważ czytania dla poszczególnych znaków zodiaku nie będą odpowiedziami na takie same rozkłady. To są różne 12 różnych rozkładów dla 12 różnych znaków zodiaku. Tak więc szukajcie dla siebie innych czytań i sprawdzajcie, czy to, co myślicie, ma potwierdzenie w czytaniach. Bo zwykle jest tak, że nasz głos intuicji podpowiada, tak, tak się wydarzy, albo ta sytuacja, zdarzenie, emocje, albo cokolwiek innego będzie miało taki, a nie inny wygląd i taki, a nie inny skutek w moim życiu. I szukamy tych potwierdzeń, tych naszych przewidywań na przeróżnego rodzaju sposoby. Między innymi oglądając, czytając horoskopy. No to co?
Słuchajcie, słuchajcie, oglądajcie, piszcie, subskrybujcie, komentujcie. Za wszystkie aktywności już teraz jestem niesamowicie Wam wdzięczna i wierzę, że ta nasza społeczność tego mojego kanału z każdym filmem będzie się powiększać i powiększać. Myślę o tym, żeby zrobić pewnego rodzaju filmik z odpowiedziami na Wasze pytania. Jeżeli uważacie, że ten pomysł jest dobry, piszcie również w komentarzach, na jakie odpowiedzi chcielibyście uzyskać ode mnie, na jakie pytania chcielibyście uzyskać ode mnie odpowiedź. Ciekawa jestem Waszych propozycji. No dobra, ale póki co lecimy najpierw do czytania głównego, czyli takiego ogólnego dla nas wszystkich, a później już dla poszczególnych znaków zodiaku. Zobaczmy. Główna energia, która będzie dotyczyła nas wszystkich, to powiem Wam takie zamotanie czegoś, co naprawdę dobrze działa, jest klarowne, jasne i daje czysty przepływ. Są tutaj potoki energii, które od razu, z samego początku, z samego założenia mają właśnie wprowadzać ten zamęt i uniemożliwić przepływ. Ten przepływ może być różnych rzeczy. Mogą to być informacje, mogą również to być rzeczy, mogą być ludzie. Wszystko to, czym się możemy wymienić. Dużo zamętu, dużo blokad, dużo takich niejasnych sytuacji, dużo szumu. Wszystko po to, żeby przykryć coś, co naprawdę się sprawdza. Coś, co już dawno zostało nie tyle odkryte, co zrobione po to, żeby wszystkim nam było lepiej. No dobra, powiecie, że to dość takie ciężkie i takie raczej pesymistyczne. A w takim razie, jak z tego wyjść? Jak sobie chociaż z tym poradzić? Co zrobić? Zobaczmy.
Priorytetem będzie znalezienie balansu. Nie chodzi o to, żeby to coś, co staje nam na drodze, w jakikolwiek sposób wyeliminować, w jakikolwiek sposób to usunąć z życia, bądź też pozbyć się tego. To nie o to chodzi, bo tak jak istnieje dzień, tak jak potem jest noc i znowu dzień, tak samo w życiu są chwile, które są cudowne, fantastyczne, a później zdarzają się momenty, kiedy chce nam się tylko płakać i myślimy, że to już koniec, że nie damy rady. A tutaj się okazuje, że dajemy radę i potrafimy z tym czymś, co w jakikolwiek sposób nam zaburza życie, żyć właśnie w równowadze, mijając się, nie wchodząc w utarczki, nie wchodząc w takiego rodzaju ostre tête-à-tête, nie próbując w jakikolwiek sposób doprowadzać do spięć. Wszystko po to, słuchajcie, żeby ten moment, kiedy czegoś nie mamy, kiedy ten przepływ nie jest taki jak potrzeba, kiedy wiemy, że stworzyło się w naszym życiu jakieś wąskie gardło i nie możemy się doczekać na ten przypływ czegokolwiek, na czym nam zależy. Chodzi o to, żeby spiąć się w sobie i wytrzymać. Wytrzymać, ale nie na tej zasadzie, że zawijam się w sobie i hibernuję, tylko spojrzeć, co mamy wokół siebie, jakie zasoby mamy i w jaki sposób możemy w tej sytuacji je wykorzystać do tego, żeby nie stracić swojego człowieczeństwa. I tutaj idziemy dalej. Powrót, słuchajcie, jakby tym jednym krokiem wstecz do tego, co jest dla nas fundamentem życia. Z jednej strony powiecie, że to natura i z drugiej strony powiecie Matka Ziemia. Owszem, właśnie w ten sposób poradzimy sobie z tymi wszystkimi zagmatwanymi węzłami gordyjskimi, które chcą nam tutaj zamydlić obraz rzeczywistości i wręcz uniemożliwić widzenie tego, co jest najbardziej wartościowe. Powrót do ziemi, powrót do swoich korzeni, powrót do miejsca, z którego wyrośliśmy. To może być kawałek Twojej działki, ale też może to być Twoja praca. Podjęcie pracy, podjęcie wyzwania, założenie swojej firmy i dbanie o to tak, jak tylko możemy najbardziej. Jakbyśmy dbali o siebie samych. Powracajmy więc do tego, co jest fundamentem naszego życia, po czym stąpamy. Zauważmy, jak dużo nam Matka Natura daje i umożliwia nasz rozwój, naszą bytność, bezpieczeństwo, ciepło, wszystko. Wszystko, co jest nam potrzebne, ona właśnie nam daje. Tylko z jakichś powodów te najważniejsze wartości są obecnie odsunięte jakby na dalszy plan. Ale to jest temat jakby na inne czytanie. No to co? Ciekawy, ciekawy miesiąc i chociaż wydawałoby się, że trzeba ten krok zrobić wstecz, to jednak pomimo tego warto zauważyć, co jest wokół nas i w jaki sposób to możemy teraz wykorzystać. Okej. I to by było, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o energie główne. Natomiast za chwilę dla poszczególnych znaków zodiaku będą szczegółowe czytania. Witam wszystkie skorpiony i zapraszam na horoskop. Najważniejsze dla Was w tym miesiącu to nie podejmowanie pochopnych decyzji w momencie, kiedy coś na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać bardzo kuszące, bardzo rozwijające, takie bliskie sercu i można by powiedzieć spełniające właśnie potrzeby serca. Czy to relacja, która może się objawić jako ta cudowna, ale dopiero tak objawić, czyli to jest naprawdę początek, czy to też dobre wiadomości, możliwe również, że wpadniecie na cudny pomysł albo ktoś Wam podsunie cudny pomysł na kreację albo siebie, albo jakiegoś projektu, bądź też po prostu idei, która może wydawać Wam się teraz niezwykle interesująca. Ale słuchajcie, niepodejmowanie decyzji, kiedy coś tak mocno już Wam się podoba, jest dość trudne. Czy tą decyzję należy już podjąć? Zobaczmy. Tutaj jest odwołanie do tego, żeby być otwartym na nowe, żeby zobaczyć, nie od razu mówić, że to się nie nadaje, czy też wręcz odwrotnie, iść od razu w ciemno, ale żeby się otworzyć na nowe, żeby dać sobie szansę na to, żeby tam, gdzie inni mówią, że szansy nie ma, ją wykorzystać. Okej, a co miłego w tym miesiącu może Was spotkać? Nawet nie muszę się dużo zastanawiać nad tym, co tutaj wyłożyłam, bo karty w tej talii same mówią, że możecie wzbudzać w ludziach respekt. Respekt taki, który jakby uplasawia was, że nie jesteście osobami takimi łatwymi, z którymi szybko, łatwo i przyjemnie, a potem, no cóż, potem następny proszę. Tak więc może być tutaj pewnego rodzaju patrzenie na was jako na kogoś, kto sobą coś reprezentuje. Zarówno wartości takie materialne, ale również wartości moralne. I tutaj zasady będą takie dość ważne i warto chyba się tych zasad trzymać, żeby nie popłynąć. A co Was może zasmucić? Że trudno jest nie poddawać się, kiedy człowiek myśli, że to już jest to, że ta druga strona, ale to mówię, to nie musi być tylko relacja, to nie musi być człowiek, to może być również idea, miejsce, po prostu uczucie, projekt, cokolwiek, co Was wypadałoby prawie powiedzieć dopełnia, co jest takim czymś, co uzupełnia Wasze potrzeby, a tutaj trzeba to jednak trochę podtrzymać na dystans. Nie można jeszcze wchodzić tymi butami do tego jeziorka i zasmakować tych wszystkich smaczków. A co powróci? Chęć pójścia na swoje, chęć znowu życia na nowo, wybudowania życia tak, jakbyśmy chcieli i ruszenia się z tego miejsca, w którym jesteście, do czegoś nowego, wykorzystania tej chwili, która właśnie się pojawia, do tego, żeby jeszcze raz, jeszcze raz spróbować. Bo to jest trochę tak, jakbyście uważali, że to miejsce, w którym teraz jesteście, to już jest jakby stare i może trochę zmurszałe, że potrzeba wam ruchu, że potrzeba wam myśli, idei i czegoś nowego. Takiego czegoś, co pozwoli wam wreszcie rozkwitnąć, rozwinąć się. Okej, a co tam w pracy? W pracy pieniądze, w pracy docenienie, w pracy osoby, które mogą bardzo dobrze wiedzieć, jak zarządzać majątkiem i jak robić pieniądze. Czyli praca jest po to, żeby te pieniądze właśnie zarabiać. I w tym miesiącu to wszystko idealnie się ze sobą będzie łączyło. A w uczuciach możecie przeczuwać problemy, kłopoty, a może po prostu ogarniać Was strach przed tym, co będzie dalej. Bo coś tutaj jest na rzeczy, coś się rodzi i tylko nie wiadomo, w jakim kierunku to pójdzie. A ty od razu na samym początku jakby przeczuwasz, że nic dobrego z tego nie będzie. Bo może i owszem, na końcu jest nagroda, ale dojście do tej nagrody jest niezwykle trudne i tak naprawdę nie wiadomo, ile problemów, ile schodków trzeba będzie pokonać. A niespodzianka tego miesiąca dla Was?
Zostaniesz w tym miesiącu doceniony, doceniona za to, kim jesteś, co umiesz, jak umiesz działać. Po prostu ktoś zauważy Twoje umiejętności, ale możliwe też, że przy pomocy swojego powera, swojej siły przebicia pokonacie konkurencję i ten projekt będzie wasz. Może jest on mały i taki dopiero raczkujący, może to tylko zbieranie informacji, może to po prostu przygotowywanie się do czegoś większego. No ale od czegoś trzeba zacząć. Bardzo fajna niespodzianka, taka mocno podbijająca waszą wewnętrzną wartość. A podsumowanie. No właśnie, idziecie do przodu ze wszystkimi swoimi umiejętnościami, idziecie w świat. Coś przed wami się nowego otwiera. I zobaczcie, ten człowiek z jaskini wychodzi w świat wielki. Możliwe, że to internet, możliwe, że to wyjazdy, możliwe też, że wasz zbyt waszych usług lub też umiejętności teraz będzie bardzo łatwy. Będą chcieli was oglądać, was mieć, czy też wasze wyroby kupować, wasze umiejętności również. Tak więc jaka to rada? To po prostu podsumowanie. Jesteście naprawdę fantastyczni w tym miesiącu, docenieni, umiecie iść do przodu, pokonujecie konkurencję. No i cóż, tylko tak trzymać. Do następnego.